Mam dzisiaj dla Was bombę, cały interior studia muzycznego razem z brońmi, można strzelać się, można zrobić glitcha ze znajomymi, stworzyć fajną strzelaninę. Więc pierwszym krokiem należy się udać tutaj do studia Record A. Znajduje się ono tutaj na mapie. Jak nie macie go na mapie, wystarczy ukończyć zlecenie doktora Dre. Potem zadzwoni do Was Franklin i zaproponuje Wam dodatkowe misje i wtedy odblokuje się studio Record A.
Work, work, work your body.
Jak już jesteście w środku, to możecie sobie po nim pochodzić. Jak widać, nie można korzystać z broni, ale wystarczy podbiec na środek, poczekać gdzieś z 5 do 10 sekund, a następnie zmienić sesję. Jak już sesję zmienicie, jedyne co wystarczy zrobić, to przypiąć sobie akcję z opisu i dołączyć do niej. Teraz jak wyświetlam się Studio Music, jedyne co wystarczy zrobić, to dołączyć do Anawaka. Akceptujemy wszystkie czarne ekrany. Jak widać, interior się wczytał. Teraz będziemy musieli potwierdzić ostatni komunikat. I mamy wczytany interior. Tak, takie to jest proste. Widzicie, jest petarda. Można robić strzelaninę, niszczyć, korzystać z rakietnic, nie rakietnic.